Tylko jedność i wspólnota daje nam siłę budowania naszego systemu odporności, naszego systemu bezpieczeństwa. Dlatego właśnie musimy wspólnie z rządem, z panem premierem i z panem wicepremierem pochylić się nad strategicznymi, zasadniczymi dokumentami strategii bezpieczeństwa narodowego. I głęboko wierzę, że jedyną emocją, która będzie w nowej strategii bezpieczeństwa narodowego i w dokumentach wykonawczych, będzie emocja polskiej racji stanu. Będzie jasna deklaracja obrony każdego centymetra i każdego skrawka polskiej ziemi, bo Polska jest jedna, a linia Wisły nie jest jej granicą. W strategii bezpieczeństwa narodowego musimy uwzględnić także społeczne oczekiwania i chęć poczucia pełnego bezpieczeństwa na lata i na dekady przez polskich obywateli, dla których bezpieczeństwa służą przecież polscy żołnierze. To budowanie jedności będę z konsekwencją budował także wokół Konstytucji Bezpieczeństwa Rzeczpospolitej Polskiej. Tak zrealizuję swój plan. Dążyć będę do tego i już dzisiaj zachęcam do tego pana premiera, abyśmy podpisali ponadpolityczne zobowiązanie prezydenta i premiera. Mam wielką nadzieję, że każdego kolejnego prezydenta i każdego kolejnego premiera Konstytucja Bezpieczeństwa Rzeczpospolitej da na lata, a może na dekady poczucie tego, że budowa naszego systemu obronności idzie w jednym kierunku mimo dynamiki procesów militarnych na całym świecie. W zakresie zadań sojuszniczych, w zakresie twardego punktu rozbudowy naszych sił zbrojnych, modernizacji Wojska Polskiego. Musimy być wszyscy razem nie tylko na lata, ale na dekady. Wojsko Polskie nie może funkcjonować w sprintach wyborów parlamentarnych, a nawet sprintach wyborów prezydenckich. To musi być fundament rozwoju naszej Rzeczpospolitej. Moi kochani, zwycięstwo nad bolszewikami w roku 1920 zostawiło jeszcze jedną bardzo ważną lekcję. Zostawiło nam lekcję, że dzisiejsza, także dzisiejsza neoimperialna Rosja i Rosja zawsze, bo ta dzisiejsza nie różni się bardzo od tej sowieckiej, Ale Rosja nie jest niepokonywalna. I o tym powiedzieli bohaterowie roku 1920. I to chcę, żeby słyszeli dzisiaj nasi oficerowie i nasi żołnierze. Tak, Rosja nie jest niepokonywalna. Przegrała na początku wieku XX z Japonią. Rozbita została przez Polaków w roku 1920. A dziś od ponad 3 lat, od ponad 3 lat grzęźnie, grzęźnie po swoim ataku na Ukrainę, grzęźnie dzięki wsparciu sojuszniczemu i solidarności narodów wolności, w tym także, a w niektórych momentach przede wszystkim Polski. Drodzy Państwo, Rosja jest oczywiście zagrożeniem stałym i to się być może nie zmieni, ale będę konsekwentnie powtarzał, że i historia, i narodowa pamięć, i nasze wysiłki modernizacyjne muszą pozwolić nam myśleć, że jesteśmy gotowi do budowania naszego potencjału i możemy czuć się bezpiecznie, a główny nasz wróg nie jest niepokonywalny. Mówię to też dlatego, bowiem to w nas, we mnie, w prezydencie Polski, w polskim rządzie, w panu ministrze, w całej klasie politycznej dziś pokładane są nasze nadzieje na zbudowanie Polski pokoju i Polski bezpiecznej. Tak, to w naszych rękach jest bezpieczeństwo państwa polskiego i nie możemy zmarnować ani dnia, ani tygodnia, ani miesiąca na rozbudowywanie naszego potencjału. Wiemy też, że jeśli rząd, jeśli społeczeństwo jakiegokolwiek narodu nie będzie płacić na swoją armię, to w pewnym momencie przyjdzie rachunek zapłaty i będziemy musieli płacić na armię cudze. Tego nie chcemy. Dlatego